Dobra, chodźmy do przyjemniejszego tematu. Jak cię zmienił związek z Pedro?
Właśnie bardzo dużo widzę komentarzy, że o, odkąd jesteś z Pedrem, to, to się bardzo zmieniłaś. I ja na przykład wiem, że się zmieniłam, ale nie, i wiem, że w jakimś stopniu może to być przez niego, ale to dlatego, że no, wydaje mi się, że to jest dosyć logiczne, tak? Jestem w związku, to jest mój pierwszy związek, jestem już rok w związku, e, ja przyjmuję jakieś tam jego zachowania w momencie, kiedy spędzam z nim dwadzieścia cztery godziny na dobę praktycznie i on przyjmuje jakieś moje. Także to jest, wydaje mi się, zrozumiałe. E, ale czy zmienił mnie na gorsze? Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Ja y, zauważyłam, że z miesiąca na miesiąc, z roku na rok coraz bardziej y, zauważam po prostu zmianę i emocjonalną w sobie, i taką y, psychiczną, można powiedzieć, nie, po prostu zauważam bardzo dużo zmian e, w bardzo, no nie wiem, no,
Ale ty też tak chyba moim zdaniem przy nim trochę wydoroślałaś, że tak jakby patrzysz tak bardziej na życie nie jak wcześniej, jak takie dziecko, tylko teraz wiesz, tak myślisz już bardziej przyszłościowo.
ja trochę tak, ja nie chcę mówić, tak, tak. Tak, ja nie chcę mówić też, że tutaj nie wiadomo jak wydoroślałam teraz i będę uważała się, że jestem jakaś super już y, dorosła i dojrzała, bo dalej uważam, że, e, że czasem jakieś głupotki tutaj gadam, tu coś walnę i w ogóle jestem taka jeszcze trochę siubździu, jak ja to mówię. Ale y, tak, zauważyłam to, że, że trochę dużo rzeczy, patrzę na różne rzeczy inaczej niż patrzyłam na przykład rok temu. I trochę mi się po, po, pozmieniało w głowie i po, poukładało, że tak powiem, no.
A jakie zacho- hmm? A jakie zachowania jego przejęłaś?
Mm, on ma bardzo y, takie podejście do, do niektórych rzeczy. Ja się bardzo wszystkim przejmuję i ba- bardzo mnie wszystko tak e, po prostu przy, przy rzeczach, które nie powinnam się jakoś bardzo emocjonować, ja się emocjonuję, po prostu tak bardzo wszystko przeżywam.
Hmm?
A on jest taki, że na przykład mówi mi, weź, co ty będziesz tutaj ten, weź, co ty ten. I ja mówię, kurde, faktycznie tak jest. I, i bardziej tak y, podchodzę do niektórych rzeczy tak z mniejszym stresem, niż jak, niż jak podchodziłam właśnie przed związkiem z nim. On mnie nauczył takiego, żeby mieć bardziej wywalone po prostu do niektórych rzeczy.